Halo, halo.
Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Co?
Nieważne.
A co, a co ty, Duch Święty?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Wiesz co? Tu są warszawiacy wielbiciele przyjechali. I Meksykano jest. I, i Meksykano niech kurwa tobie jeszcze raz potwierdzi. Bo jak nie, to przyjadę z warszawiakami, oni mnie zawiozą do ciebie, ja dam ci adres, a wtedy będziesz miał biedę. Bo jak mówię, że nie ma, a ty mnie bez przerwy denerwujesz, to czego tak kurwa denerwujesz człowieka mnie? Powiedz!
Bo tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interes.
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Jak walnięty, to kurwa jedź, lecz się do Choroszczy.
Dlaczego?
Znowu zaczynasz?
Masz też klub i agencję towarzyską, które ci kupiłem i dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
Co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Kurwa, człowieku.
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę,
Skąd ci wezmę, stworzę? Spod stołu?
to pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
Dobra, nara. Spierdalaj.
A few minutes later.
Chcę teraz podać rękę dla Murzyna. Dzień dobry panu.
A ty nie będziesz się mnie teraz wstydził?
Nie będę, panie Murzynie.
Bo to śnieg jest.
Dzień dobry panu, panie Murzynie. Widzicie, że witam się z Murzynem.
Umba, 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 umba.
To po waszemu, tak?
Ja niedługo ucieknę, bo to za zimno, za... Ja bardzo jestem widoczny, bo tu pełno śniegu jest, a w Afryce jest bardzo <laughs> ciepło, można wleźć, y, banana sobie urwać i zjeść, a tu bananów nie rośnie. Gdzie te banany tutaj u ciebie?
Już pospodali banany. Szanowny panie Murzynie, ładne pana pieśń. Dziękuję za to bardzo, za tą pieśń.